Previously on Resident Evil Revelations.
Looks like somebody's found the Queen Zenobia. You haven't changed a bit.
The time has come, O'Brien. Abandon hope, all ye who enter here.
It's like all my worst enemies come back to haunt me.
Let the heavens scorch the earth with justice.
These unilateral solutions of yours will only create a new Veltro, perhaps a dozen of them.
Yes, there's the rub. Men like us can exist thanks to groups like that. Immediate containment is imperative. Far too much is at stake here. You are blinded. A humanist with no cause. It's a lost cause, Director O'Brien.
Feel free to cut the bullshit, Morgan. You're playing with fire again. But this time, you will get burned.
Loose ends can only exacerbate the situation. Think twice, Director, or you may regret it.
Ah, boy, you never disappoint, Morgan. But once we have the truth, your mistakes will never be repeated.
Parker!
Yeah, time to clear out.
Czołem, rezydenci zła, narastają nam kurwa jego mać intrygi, a to właśnie lubimy. Uhuhaha! Z ostrym, mocnym przytupem. Tym bardziej spektakularne wejście <laughs> w odcineczek. Kolejny odcinek oczywiście na kanale Resident Evil Polska z gry Resident Evil Revelation, ale wy w sumie już to wiecie. Znajdujemy się w dość ciężkim położeniu, o ile można to tak określić, ale poradzimy sobie, spokojnie, luzik. Wujcio Refil wie, co ma kurwa jego mać robić. Na dobry początek zaczerpnijmy powietrza. Dawaj, Parker, to jeszcze nie czas umierać. You have job to do. Częściej nam się przydadzą, bo czemu by nie.
It's rising. We have no choice. We have to get out of here.
Zaraz, spokojna twoja rozczochrana.
Wyzbieramy to, co oczywiście możemy wyzbierać. Jeszcze mamy jedną pastylkę do a propos zebrania, ale to jakby nas ostro, mocno przyorali. Wydaje mi się, że kilka tych odcisków dłoni już pominąłem, ale w sumie w tym let's playu nie skupiamy się zbytnio na nich. Jednakże jeden tutaj z widzów kilka odcinków temu dał mi fajną ciekawostkę, bardzo mocne ułatwienie, że jeśli znajdujemy się w pomieszczeniu i skanujemy otoczenie za pomocą Genesis, to zwróćcie uwagę, że po prawej stronie pulsuje nam takie kółeczko. Oznacza to, że coś jest gdzieś jeszcze w danej lokacji. El voilà, już nic więcej do przeskanowania nie ma. Dobra, zatrzymajmy się na chwilę. Właśnie, musimy tutaj zrobić porządek z naszym EQ. Wydupcmy to, wydupcmy również to. Weźmy Shoguna. Przyda nam się. Weźmy również Auga. Co prawda w tym odcineczku będziemy więcej pływać jak strzelać, no ale lepiej być przygotowanym na wszystko. Dobra. Auga nie modyfikujemy. Bliski dystans to sobie wpierdlutniemy tutaj. Obrażenia 3, ok. A do snajpy? O, do snajpy zróbmy tak. Szybkostrzelność strzału. Nic więcej nie dopakujemy, ale jeśli pamiętacie poprzednie moje materiały, wiecie, że jeszcze niektóre części nielegalne, jak i te bardziej legalne, musimy podnieść tutaj po drodze. I teraz będziemy mieli chyba do nich dostęp. Tylko tak, Refilu, w swoim pierdolamencie chyba żeś się zagadał, bo my musimy dupnąć chyba tędy. A jak nie, to popindoliłem coś. Dobra, chyba się uda. Chyba jeszcze mnie pamięć aż tak mocno nie zawodzi. Ammunition do pistola przyda się. Może będziemy jeszcze sobie z pistola strzelać. Zobaczymy. Chociaż mówię, teraz mamy tutaj fajniejsze, lepsze zabawki. Dawaj, Jill, zobaczymy co tutaj. Jest.
We're blocked in. Let's swim through the bilge and look for an exit. Soaked up with nowhere to go. This ship won't last.
Da radę, Parker, spokojnie. To nie jest kwestia minut czy godzin, nie? Poza tym jesteśmy w grze, więc tutaj wiesz, rządzi się wszystko własnymi prawami. Ale okej, nie mamy klucza trójzębu, nie wiem czy pamiętacie, ale Christopher taki właśnie posiada.
This is Chris, Vermilion, Parker, Jill.
Listen carefully. The ship is done for. But we can't allow the virus to contaminate the oceans. Jessica and I are heading for the Queen Zenobia. Just hang on. We'll contact you soon. Don't die in there. Chris out.
Okej. No, byłoby to ciekawe i wręcz mocno niewskazane, żeby wirus wydupcył się do morza. Wyobraźcie sobie, jakie potwory by, kurde, z tego powstały. O ja pido, u, a, mm. I wszystkie inne właśnie żywe stworzenia one by wtedy infekowały. To apokalipsa. I to mocna. A potem za jakiś czas na przykład te stworzenia by ewoluowały i wydostawały się na powierzchnię. O kurde. Globalna katastrofa. Ale okej. Widzicie, że tutaj przyjemniaczki właśnie pływają. Ale mamy chyba o tyle ten spokój, że zbytnio nas nie zamordują. Jedynie mogą nam tutaj ograniczyć tlen. Więc z ziół nie będziemy tutaj korzystać, jeśli nas złapią. Ubić też nie mamy ich jak ubić, no bo z broni nie możemy korzystać w wodzie, ale za jakiś czas zyskamy fajną broń defensywną przeciwko nimi. Znaczy fajną. Dla jednego fajną, dla drugiego no mocno oklepaną. Chyba tędy. Chyba, może, wręcz na pewno. Zaraz się wszystko okaże. O, tutaj też właśnie mamy części. Ale nie ma co tam dłużej siedzieć. Amunicją w sumie jesteśmy prawie że dopakowani, jedynie do auga nam brakuje. Ale fajnie by było uzupełnić troszeczkę zapasy. Dobrze, tu sobie dychniemy, bo z tego co ja pamiętam i kojarzę, będziemy mieli tutaj za to przeprawę ze śluzokami. A jest ich kurwa jego mać pełno. Jeszcze klucz trójzębu, wracając do tematu, to kojarzy mi się z królem mórz. Ała. Ojejku, jak się zląkłem. To też fajny taki detal, naprawdę. Dawaj, Jilly. Pełno tego ścierwa w koło. Ua. Właśnie im bardziej Jilly brakuje tlenu, tym bardziej również ekran zaczyna szarzeć. Też dobry detalik. I wtedy również czuje gracz, jak Jill nie ma sił, żeby dalej się poruszać.
This is Chris. You two all right?
Chris! Yes, we're fine, but the ship is sinking fast.
We're approaching the Queen Zenobia now. Rendezvous at the ship's hull.
Roger, we'll be waiting.
Okay, see you soon. Chris out.
Dobra, tamtędy nie przejdziemy i skoro Christopher mówi, żebyśmy udali się do auli, więc wypadałoby śmignąć tędy.
Ropu zobaczę, czy tu coś jeszcze jest do wzięcia. Aha. Ammunition. No kurwa. <laughs> Wybijać tych jegomości to jest nie lada momentami wyzwanie. Bierz Parkera. Parkerowi nic się nie stanie, on jest nieśmiertelny, przypominam. Jilli naszej tutaj szkoda. O, tutaj mamy coś do przeskanowania. No, a dwie pesteczki do Sniper Rifle. Snajperki nas rozpieszczają i to mocno. Albo ja tak za słabo <laughs> korzystałem z niej. No, tutaj również.
Hear that? There.
Veltro! You almost missed the party.
We're approaching the Queen Zenobia now. Rendezvous at the ship's hull.
Roger. We'll be waiting.
Okay, see you soon. Chris out. That's it. Queen Zenobia.
Oh, jeez. More like what's left of her.
Stay sharp. There's something out there.
Okej, pomału odkrywamy karty Rezydenci Zła. Dzieje się. I to bardzo dużo. Strzelać, dobrze. Skoro mam strzelać, to będę strzelał. Wystrzel granat.
God, these tentacles are so annoying. Why didn't we use the helicopter for this one, Chris?
The satellite's laser fried out all the electronics.
Yeah, it's worse than a blackout. How many of these things are there?
Keep your aim sharp. They're not letting up.
Ajajaj, kurwa, ile tych macek tutaj jest. Chociaż Jessica nie pogardzi jedną dobrą, a twardą. <laughs> W postaci Christophera.
Going around. Hang on.
Śmiać mi się chce, jak ona szuje tutaj dupskiem <laughs> oczy właśnie Chrisa, on nic sobie z tego nie robi. Takie meme time i to dosłownie. Okej, na pewno większość z was ma skojarzenia z Resident Evil 5 i słusznie, kiedy walczyliśmy właśnie z wodnym Ricardo. Ale ja wam się przyznam, że właśnie ten segment bardziej kojarzy mi się z Dino Crisis 2. Era PSX-a, boomerskie wspomnienia, ale właśnie tam, dostając się z wyspy na wyspę, również musieliśmy odpierać ataki wodnych dinozaurów. Na podobnej zasadzie wręcz wyglądało. Ach, kurwa. Rypią mnie w dupala i to ostro.
Więc jak to Capcom ma w zwyczaju, leniuchy i lubią stare pomysły wykorzystywać. Przekuwać się w coś nowego. Nowego, ale sprawdzonego. Okej, dużo mam ziół, więc raczej powinienem sobie tutaj poradzić i dociągnąć do statku. O kurwa. O kurwa, twoja mać, jaki massive attack. W razie co mogę jeszcze właśnie się podpierać granacikami. Pod lewym mam zwykły strzał, pod prawym L voila. Ale z tego co pamiętam właśnie chyba nie zdobędziecie osiągnięcia, gdy będziecie używać granatów. Ale my tu w sumie nie gramy na osiągnięcia.
We need a good spot to board the Zenobia. We can board from here. Jessica, we have a promise to keep. Let's go.
<sighs> Great. A cruise, just the two of us. Only the whole thing is sinking.
Friendly BSAA patrons, you stopped the Regia Solis. Now I will reveal what I know. Everything about the Queen Zenobia and the secret she keeps.
What secrets?
Consider this. First, why did it take till now to find the Queen Zenobia? How was it able to float around the Mediterranean undetected? It wasn't magic. Second, why did all traces of Veltro vanish after the Terragrigia panic?
Why don't you tell us, huh?
Huh. And third, why is someone trying to use the Regia Solis to destroy the Zenobia? The answer to those questions will lead you to an inconvenient truth. You were to have found it, and that...
Jessica! Why did you fire?
To protect our people. Isn't that our job?
Don't you dare die! Damn. Raymond? What? Why? Why play the part of Veltro? What do you mean?
Find the truth about Terragrigia.
What a terrible loss.
The ship doesn't have much longer. We can't let this virus contaminate the sea.
We've already searched the Queen Semiramis, so I think I know where this ship's lab is. We're headed there now.
All right. I'll try to find a way to delay the sinking. Jessica, you with me?
Yeah.
Well, a little friendly partner swapping should keep us on our toes.
Roger that. We'll take care of the virus. You two buy us some time.
Got it.
Jill, this works anywhere, even underwater. It should slow those things down.
Thanks, Chris.
Also, I've marked off all the possible locations for the lab.
<laughs> He never got the hint. What a drag.
Maybe he's already taken, Jessica.
So this was all Raymond's doing?
No. I think we've only heard half the story. There's a lot about this mission that doesn't make sense yet.
A to ci kurwa obrót wydarzeń, prawda? <laughs> Że dobrze, że wątek tutaj pseudomiłosny Christopher X Jessica się zakończył. Granat pulsacyjny, zaraz będziemy z niego robić użytek, spokojnie. W górę serca. Christopher, nie panikuj. Ile my mamy tych cacek? 5.
Hurry, we can cut through the bilge to get to the lab.
Careful. The water is infested with infected.
Roger that.
No, żebyś kurwa wiedział, Christopher. Bo z tobą to różnie bywa. Ty zawsze zagubiony we mgle. O kurwa. Poszły won ode mnie. Szybko, dzili gili. <laughs> Nara, frajerzy. Pięknie, zgaszenie jak pety. Dobrze, za pomocą G. O, amunicja do Magnuma. Lubię, szanuję. Propsuję. O, wy kurły. Nie siadło! Nie siadło, byczku! Coś się popindoliło i nie było mnie słychać. Nie ogłuszyło go. A dlaczego? Może jakąś pseudoanimację sobie odpalił. No i dlatego. No ale dobra. Tego zgasimy jak peciora. No, ten zgaszony. Ojajaj. Przydałoby się troszeczkę heala zaczerpnąć, ale nie ma gdzie.
Uff, było blisko. Było bardzo blisko. Aż szarobury świat tutaj widzieliśmy już.
The lab's just up ahead.
Jak ty żeś się tutaj transportował? Teleportacja? Już takie cacka macie w BSAA? Jeszcze kurwy syn cham kobiecie przed nosem zamknął drzwi. Ajej. Wszak będzie go trzeba wychować troszkę.
Jill, try using this. I found that key on the Semiramis. If the ships are exactly the same, then the lab should be this way.
To podawanie przedmiotów to zawsze mnie takie śmieszyło, takie memiczne, nie? Jill, użyj tego. <laughs> Ojejku. Ale dobra, dobra, już się nie czepiam. Czy coś tu jest? Coś tu jest. Coś tu podobno jeszcze można przeskanować. Ej, kurwa, ale to jest po drugiej stronie. Oszukali mnie znowu. To się taki oszukany przez wszystkich. Dobra, Elwola, wyzbieraliśmy wszystko, co moglibyśmy ciekawego podnieść. Co tu mamy? Badanie wirusa głębinowego. O, to jest bardzo istotne i ważne, przyda się do materiału. Abis otchłań. Również bardzo interesująca nazwa. BBO. 99. Uuu. Przez krew się możemy zarazić. Widzicie, to jest bardzo interesujące i to jest bardzo ciekawe.
Registering fingerprint.
Bzium.
Fingerprint registration complete.
Ja pierdzielę, jak w dwójce. Ale okej. Obrażenia, szybkość strzału. Magazynek numer 3. No dobra. Skoro tak nas rozpieszczacie. Obrażenia tutaj nie. Obrażenia tutaj jak najbardziej. No i co? I pojemność magazynka będzie numer 4? Nie ma. Ale za to mamy szybkość strzałów lepszą. No dobrze. Cieszy mnie to. Nie wiem, co tu dłużej rzeźbić. Chociaż laboratorium bardzo mi się tutaj podoba. No zaraz oczywiście swoje karty odsłoni również. Lab.
Please enter the sterilization room one at a time.
Ejku, ile to zajmie? Pszenicu nie ma, nie ma. No, tam gdzie Christopher chyba wejdzie, to będziemy mieli coś do podniesienia.
Now sterilizing. Please wait.
Lampkami UV.
What the?
Okej. Dlaczego do mnie, kurwo, przyszłaś?
Jill!
Emergency. Emergency.
Jill, I'm coming for you!
The transit has been terminated. Please wait for the gates to open.
Suczy syn. Jak mnie przyszpilił. Może udało przynajmniej się unik jakiś zrobić. Właśnie, Christopher, przydałbyś się, kurwa. Jak zawsze, jak trzeba ciebie, to ciebie nie ma.
Jill!
It's okay. I'm fine.
Poradziłem sobie, ale kurwa bez ciebie, no. Ale jak pędził od razu, nie? Jak go wypuścili. Dobra, no, można mu to wybaczyć. Co my tu mamy? Uuu, nielegalno, legendarne części. A i owszem, wezmę. Dobrze, troszeczkę się tutaj zabujałem w tańcu z nim. Z tym przeciwnikiem. Tarczownik z niego konkret. Ja pierdził nawet Magnum z dwójeczki. Jak słodko. Rybcie pipcie. Jak statek zatonie, to zyskacie wolność, spokojnie. O. Nawet nie wiedziałem, że tu odcisk dłoni jest. Ale okej. Dawaj, Christopher, nie ociągaj się. Wasze zdrówko. Napitoliłem się smutów, to muszę popić. Nawet ty, Christopher, nic nie powiesz. Ajt.
Why try to hide these facilities on a cruise ship?
It makes a good cover. Who would ever suspect it?
Good point. I hope we can find out what the hell's going on.
No to przejście takie niezłe. Ze Star Warsów mi się troszeczkę kojarzy. Oczywiście w tym pozytywnym słowa znaczeniu.
The virus is somewhere in this research area.
So this is the secret of Zenobia.
A je, koniec epizodu 8. Podoba mnie się to. Zbliżamy się ku końcowi naszych przygód z Resident Evil Revelation, ale spokojnie. Jeszcze troszeczkę mamy do przejścia. Rezydenci zła, jeśli wytrwaliście do tej minuty, zostawcie w sekcji komentarzy hashtag niech będzie Zenobia. Nie jestem pewien, czy my już tego hashtagu używaliśmy, czy jeszcze jednak nie, ale raczej sekrety Zenobii pomalutku stoją przed nami otworem. Ogólnie jak patrzyłem właśnie na ten zbiornik, również przypominała mi się seria Metal Gear Solid. Nie wiem dlaczego, no ale mniejsza z tym, mniejsza o to. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Resident Evil Revelation, a jak i również innych materiałach na kanale Resident Evil Polska. Wszystkiego co najlepsze życzę wam ja, MrRevil. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bye, cześć, hej!